Cześć, tu Magda z kanału Wnętrza Zewnętrza. W tym filmie mam przyjemność zaprosić Was do pięćdziesięciotrzymetrowego mieszkania rzeźbiarza i historyczki sztuki, które zostało wyremontowane, ale nie na zasadzie równamy wszystko do zera i stawiamy od nowa, tylko z zachowaniem charakteru miejsca. Zaczynamy tradycyjnie przy wejściu i tu od razu mamy haczyki na kurtki. Jest to wieszak, który był w tym mieszkaniu już wcześniej. A na dole jest półeczka na buty, więc można je przechowywać w pionie, dzięki czemu mieści się więcej par na tej samej powierzchni podłogi. Z tej strony jest zabudowa, która też już była tutaj wcześniej, ale została trochę dostosowana. I na dole jest szafka gospodarcza na takie rzeczy jak na przykład suszarka. A na górze zostało wygospodarowane miejsce na klucze. Każdy ma swój haczyk, więc łatwo znaleźć odpowiedni komplet. A druga szafa w zabudowie jest tu dalej w korytarzu i w niej znajdują się ubrania. Na górze wieszak, a na dole wcześniej były niewygodne szufladki, więc zostały wymienione na takie wysuwane koszyki. Cała ta szafka idealnie się tu wkomponowała, a co ciekawe, jeżeli wyjmiemy te górne koszyki, to zrobimy sobie tu więcej miejsca na ubrania wiszące i tak zostało zrobione w drugiej części, gdzie wiszą ubrania dorosłych. Bardzo fajnym rozwiązaniem są też te lampki, które są przymocowane na magnes, więc łatwo je zdjąć. Mają różne tryby, mogą na przykład reagować na ruch i zapalać się przy otwieraniu szafy i ładuje się je na U S B, więc nie trzeba co chwila wymieniać baterii, ani doprowadzać kabla do gniazdka, żeby w ogóle to podłączyć, więc bardzo <laughs> wygodne i faktycznie pomaga w korzystaniu z szafy. W tym miejscu dawniej był mechanizm pewnej lampy, który jest już niepotrzebny i została po nim tylko taka mała wnęka. Można ją było zamurować, ale można też wykorzystać taką przestrzeń bardziej kreatywnie. I tu na przykład za drzwiczkami mamy grobowiec ludzika Lego, który w dodatku jest podświetlony, gdyż tu znajduje się żarówka. Można ją zapalić, no i efekt jest naprawdę ciekawy i to świetny przykład tego, jak można podchodzić do urządzania naszego domu z przymrużeniem oka. Na ścianie w przedpokoju znalazło się też miejsce na rowery, a naprzeciwko nich jest wejście do kuchni, która zyskała nowy wygląd i też nowe funkcje, a niektóre stare patenty zostały wykorzystane ponownie w nowy sposób. Jednym z takich starych patentów jest spiżarnia. Zobaczcie, że jest tu wbudowana w ścianę. Dawniej to miało duże znaczenie, bo dzięki kratce wentylacyjnej tu jest niższa temperatura, więc takie szafki mogły pełnić funkcję lodówki. Dzisiaj nie ma już takiej potrzeby, ale też szkoda pozbywać się takiej przestrzeni magazynowej. I przed remontem to była taka większa zabudowa. Teraz szafka została zrównana ze ścianą, przez co nie widać tak naprawdę jej gabarytów.
A tu mieści się naprawdę sporo rzeczy, dzięki czemu nie trzeba było robić już tylu szafek górnych i można było otworzyć przestrzeń. Druga taka zabudowana szafka była pod parapetem i wciąż jest. Teraz ma łamane drzwiczki, a w środku jest dużo miejsca na garnki. Brak szafek górnych nie oznacza, że nie można wykorzystywać przestrzeni w pionie. I tu mamy takie półeczki drobniejsze na mniejsze rzeczy. Spójrzcie, jak zostały pomyślane wsporniki. Te są od dołu, ale te już trzymają półkę od góry. Ona tu na dole też opiera się na kafelkach, więc to wystarczające zabezpieczenie. Tu niżej mamy noże przyczepione do listwy e, takiej magnetycznej, więc są pod ręką, ale dobrze się trzymają. A tu obok jeszcze jest bardzo sprytny panel, który na górze też jest na magnes. Tu na dole też opiera się o blat, więc jest stabilną konstrukcją i można wykorzystać te dziurki, żeby wkręcać uchwyty, zmieniać ustawienie na takie, jakiego w danym momencie potrzebujemy i przechowywać też dodatkowe rzeczy. Z tej strony nad zlewem są obracane pojemniki na przyprawy, a niżej pod półką mamy haczyki i na takim drążku można nie tylko dowiesić więcej haczyków, ale też powiesić takie pojemniki, więc to bardzo uniwersalny y, sposób na przechowywanie rzeczy. I tak naprawdę wszystko jest pod ręką, bo jeżeli spojrzymy na zabudowę dolną, to tutaj mamy tylko dwa bloki szuflad, te szersze i te węższe, bo tu pod zlewem mamy po prostu szufladę na kosze. Zaprojektowanie tej kuchni było nie lada wyzwaniem, bo żeby wykorzystać te wnęki, które tu się znajdują i w których są teraz spiżarka i szafka na garnki, to nie można było dociągnąć blatów aż do końca, zarówno tutaj do ściany, jak i z drugiej strony aż do okna, no bo po prostu zmarnowalibyśmy wtedy tę przestrzeń, a szkoda. Ale z drugiej strony, co zrobić z tym miejscem, żeby szafka mogła się otwierać? No i tutaj to zostało fajnie pomyślane, bo jest taki dodatkowy blat niżej, przy którym można wygodnie usiąść. Więc w momencie, kiedy oba pokoje są zajęte, trzecia osoba może spokojnie przyjść tutaj i na przykład popracować. Z tej strony na końcu zabudowy za zmywarką stanęła jeszcze pralka. Wcześniej w mieszkaniu w ogóle jej nie było. A jak już patrzycie w tę stronę, to zwróćcie też uwagę na ten plakat z logotypami autorstwa Karola Śliwki i tu jest nawet dedykacja. W kuchni, poza oświetleniem górnym, sufitowym, są jeszcze trzy boczne lampki. Jedna tutaj, druga tu, a trzecia z tej strony. I ta lampka jest z dwudziestolecia międzywojennego, więc zaraz będzie miała sto lat. Niesamowite, bo jest w naprawdę dobrej formie. Wcześniej była przykryta białą farbą i już wydawało się, że nic z niej nie będzie. A jednak udało się tę farbę zdjąć i zyskała, nie powiem, że drugie, kolejne życie.
W salonie, tak jak w całym mieszkaniu, króluje drewno i jest sporo starych mebli, również takich uratowanych przed wyrzuceniem, tak jak te regały, które wcześniej stały w bibliotece, a gdy biblioteka zdecydowała się wymienić je na nowe, odnalazły swój nowy dom tutaj. I teraz na górze dalej stoją książki, ale dolne półki zostały przejęte przez najmłodszego członka tej rodziny. Ten stół jest świetnym przykładem niestandardowego podejścia do myślenia o meblach. Jego nogi są ze stołu Ziska, a góra była z takiego ciemno-rudego stołu, który miał takie bardzo zdobione nogi i zupełnie nie był w stylu właścicieli tego mieszkania. A jednak dostrzegli w nim potencjał i blat został oczyszczony zupełnie, a następnie obrócony. Dziury po śrubach zostały wypełnione małymi kawałkami drewna, a następnie całość została oczywiście odpowiednio zabezpieczona i właśnie połączona z tymi nogami. W ten sposób powstał zupełnie nowy stół, nie ma drugiego takiego i trzeba przyznać, świetnie pasuje do tego wnętrza. W tej komodzie zaskoczyła mnie górna szuflada, w której jest taki jakby organizer, przedziałki dzielące szuflady na mniejsze części. No i to jest takie rozwiązanie, które często Wam polecam. A tutaj mamy przykład na to, że nie jest to wcale żaden nowy patent, tylko stosowany już od bardzo dawna, więc jak widzicie, sprawdzone rozwiązania <laughs> są najlepsze. I tu jeszcze na dnie mamy taką zieloną wykładzinkę jakby, która sprawia, że rzeczy się nie ślizgają po tej powierzchni i nie przesuwają aż tak bardzo w środku podczas otwierania, zamykania. I to znowu jest rozwiązanie, o którym często mówiłam w kontekście kuchni, gdzie można szuflady wyłożyć sobie takimi matami antypoślizgowymi, żeby na przykład talerze czy kubki ułożone w środku właśnie nie jeździły, kiedy szuflady otwieramy. W salonie, podobnie jak w kuchni, jest sporo bocznego oświetlenia. Są dwie lampki na komodach, tutaj jedna na regale. Dalej mamy lampkę stojącą na podłodze i wcześniej należała do taty Agaty, a tam na końcu jest lampko-stolik, który już był w tym mieszkaniu. A teraz zyskał tylko nowy klosz. Zobaczcie, jak świeci. I jak już o kloszach mowa, to spójrzcie też na tę lampę pod sufitem, która jest naprawdę spora. Zobaczcie, jakbym ją miała wsadzić do samochodu, to nie byłoby wcale takie proste, bo jest rozmiaru dużej walizki, a jednak pod sufitem w sporym pokoju wygląda naprawdę proporcjonalnie, więc uważajcie wybierając tego typu elementy w sklepie, no bo właśnie w sklepie, gdzie jest dużo półek, patrzymy na te rzeczy z bliska, mogą się wydawać za duże, a tak naprawdę jak przyjedziemy do domu, to te, które wydawały się w sklepie proporcjonalne, w domu mogą okazać się za małe. No i za małe lampy w dużych pokojach To jest częsty problem. W części wypoczynkowej mamy ciekawy zestaw mebli. Po pierwsze, stary fotel, który został poddany renowacji i przy tej okazji okazało się, że te drewniane elementy są z różnych gatunków drzew, więc dość nietypowo i nie było łatwo je zabezpieczyć tak, żeby wszystkie były w jednym kolorze. Tu na środku mamy stoliki, takie, że jeden wjeżdża pod drugi, więc na co dzień nie zajmują dużo miejsca, a jak przychodzą goście, można je rozstawić i tej przestrzeni do odkładania rzeczy jest więcej. A tu pode mną sofa, model z Ikei, który pewnie kojarzycie z innych filmów, tylko tym razem w innym wydaniu. Zobaczcie, że ma wymienione nóżki, teraz są drewniane, przez co bardziej pasuje do tego wnętrza. Balkon został zabudowany, ale zostały zrobione tu okna nie plastikowe, tylko metalowe, które się przesuwają, a każda z tych części ma swoją osobną szynę, więc można nimi wszystkimi zjechać w jedno miejsce, wtedy zajmują szerokość tylko takiego jednego okna, a cała reszta może być otwarta i można się wtedy cieszyć piękną pogodą. Na balkonie została zrobiona przez Tomka zabudowa, między innymi ta sofa z szufladami, w których trzyma swoje narzędzia, jak i ten stolik. I tu świetnie się złożyło, bo to jest blat ze stolika z Ikei, który idealnie pasował tu rozmiarem, tylko trzeba było go odpowiednio wkomponować w ścianę, by nie przeszkadzał, gdy jest złożony, a po rozłożeniu prezentuje się tak. Sypialnia w przyszłości pewnie zostanie pokojem dziecięcym, ale póki co pełni funkcje łączone i mamy tu zarówno łóżko rodziców, jak i dziecka, co jest szczególnie wygodne przy maluchach. Wszyscy rodzice pewnie o tym wiedzą. I tutaj nad łóżkiem mamy duży obraz, który zachwycił mnie swoimi kolorami, ale też tym, co przedstawia, bo uwielbiam motywy wnętrzarskie właśnie na obrazach, w sztuce, w rysunku. <laughs> Ogólnie wnętrza zachwycają mnie wszędzie. I tu jeszcze jedna ciekawa rzecz. Zobaczcie, na szafeczce mamy takie płytki i one zostały kupione przed remontem łazienki, żeby zobaczyć różne rodzaje płytek na żywo, móc sobie je przyłożyć, pomacać, porównać i na tej podstawie podjąć decyzje, które ostatecznie wylądują na podłodze w łazience, a te, które zostały, nie zostały wykorzystane podczas remontu, teraz mają inne zastosowanie i są właśnie takimi podstawkami. Szafa ma przesuwane fronty.
Co tutaj może nie ma aż takiego znaczenia praktycznego, bo jest dużo miejsca, ale jeżeli planujecie małą sypialnię, gdzie ta odległość między szafą a łóżkiem nie jest duża, to niekoniecznie takie otwierane drzwi będzie się dało otworzyć, a nawet jeżeli się będzie dało, niekoniecznie będzie wygodnie z nich korzystać i wtedy warto rozważyć właśnie takie rozwiązanie. I tu w środku były dwa wysuwane koszyczki, ale zostały domontowane jeszcze dwa dodatkowe. I to jest właśnie fajne, że nawet takie starsze meble wciąż możemy dostosowywać do naszych potrzeb, montując w nich dodatkowe półki, czy właśnie takie koszyczki. Często wyzwaniem jest również przechowywanie leków w domu. Ja mam na nie specjalną szufladę, a tu jest dedykowana szafka, apteczka. Zobaczcie, że w środku są na dole szufladki, więc nawet drobne rzeczy, jakieś leki, które już nie mają swoich pudełek i mogłyby spadać z półek, można spokojnie tutaj schować, więc jest to takie dwa w jednym, wszystko ma swoje miejsce, a przy okazji, po zamknięciu, zobaczcie, jak ładnie to wygląda. Przed remontem w łazience była wanna, a na podłodze wzorek z kwadratowych płytek, takich kremowych, czarnych i czerwonych. Jednak, żeby zwiększyć funkcjonalność łazienki, trzeba było ją wyremontować i niestety tej podłogi nie udało się zostawić, ale została wybrana taka, która mocno oddaje właśnie tamten stary charakter. Prysznic od umywalki oddziela szyba, ale i tak zostały zamontowane tutaj również zasłonki, tylko z drugiej strony. Nie oddzielają prysznica od reszty łazienki, ale od okna, dzięki czemu sąsiedzi nie mogą nas podglądać i nie trzeba było robić mlecznej szyby. A co więcej, okno się zachlapuje i nie trzeba go tak często myć. Wnęki na tej ścianie zostały wykorzystane do zrobienia szafki czy półki na rośliny, a w trzeciej zostało zrobione lustro. I dzięki temu, że jest we wnęce, to daje takie dodatkowe wrażenie głębi i wygląda trochę, jakby było oknem, jakby tam można było zajrzeć do drugiej łazienki. Tu niżej mamy umywalkę nablatową, a ten blat, na którym stoi, to jest taka szafka, barek z Ikei. Normalnie dwie nogi są dłuższe, dwie krótsze i mają kółka. W tym przypadku szafka na dole została trochę skrócona, żeby była niżej i umywalka nie była zbyt wysoko. A od boku został przykręcony uchwyt na papier, więc mamy taki wielofunkcyjny mebel. W całym mieszkaniu są przepiękne metalowe włączniki do świateł, ale w kilku miejscach udało się zamontować te, które były tutaj oryginalnie. I tu właśnie w łazience mamy nie tylko włącznik do światła, ale też gniazdko. I zobaczcie, te czarne na białych płytkach pięknie wyglądają i dodają fajnego charakteru temu wnętrzu.
Tym razem to już wszystko. Czekam na Wasze łapki w górę, komentarze i zachęcam do oglądania również innych naszych filmów. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!